Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam na projekt Denko, czyli przegląd kosmetyków, które zużyłam w ostatnim czasie. Takie krótkie mini recenzje, czy dane produkty mi się sprawdziły, czy nie, czy są warte uwagi, czy może lepiej je sobie odpuścić. I będzie to denko typowo pielęgnacyjne, bo w ostatnim tego typu filmie mówiłam Wam o tym, że cały czas trwa projekt Zero, jeśli chodzi o makijaż. I zrobiłam sobie sama taki projekt Zero od początku tego roku. Postanowiłam, że będę zbierać opakowania po kosmetykach do makijażu w oddzielnym pudełku i po sześciu miesiącach zrobię podsumowanie projektu Zero, czyli przegląd produktów, które zużyłam między styczniem a czerwcem. I taki film pojawi się w połowie lipca, także dzisiaj denko w stu procentach pielęgnacyjne i zaczynamy od pielęgnacji twarzy. Pierwszy produkt, który zużyłam już w maju, jest to krem z Sorai, owsiany krem na dzień z tej serii od terapii do cery wrażliwej. I to jest fajny krem nawilżający, delikatnie odżywczy, kojący, ale nic poza tym. Więc tu zależy, czego potrzebujecie. Jeżeli macie skórę problematyczną ze zmarszczkami i oczekujecie liftingu, ujędrnienia, no to musicie szukać kremów, które mają składniki aktywne. Ten krem jest po prostu delikatnym, dziennym kremem nawilżającym, co nie zmienia faktu, że jest naprawdę fajny. I tutaj mamy aż dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego, co jest na pewno na duży plus, aż siedemdziesiąt pięć mililitrów, bo to jest większa pojemność niż standardowej pięćdziesiątki. I mamy tutaj słoiczek z recyklatu o pojemności właśnie siedemdziesięciu pięciu mililitrów, pięćdziesiąt procent więcej kremu, mniej odpadów. Hasło przewodnie super, także polecam ogólnie tą serię, to jest krem bardzo lekki, pod makijażem również się sprawdza. Mam jeszcze tą wersję na noc, jak wspominałam, i jeszcze go nie zużyłam, ten wykończyłam w stu procentach, no i myślę, że jeżeli czegoś takiego delikatnego, nawilżającego szukacie, to jak najbardziej ta seria Soraya od terapii. Przechodzimy sobie dalej i maska, którą ostatnio wykończyłam, jest to miya trzyminutowa maseczka wygładzająca z aktywnym węglem kokosowym. Miałam wcześniej tą drugą wersję maseczki, taką różową, z różową glinką i ona mi się niesamowicie dobrze sprawdzała. Nieraz pokazywałam ją w ulubieńcach. Ta też jest spoko, jest to taka oczyszczająco wygładzająca maseczka. Tamta powiedziałabym, że jest tak w stu procentach wygładzająca. Naprawdę odczucie na skórze po zmyciu tej maski jest rewelacyjne. Dodatkowo niby tu jest glinka, ale bardzo łatwo można tą maseczkę zmyć. Nie ma z tym problemu. Ona delikatnie zastyga, ale to nie jest jakieś super ściągnięcie. Skóra nie jest przesuszona po tej masce, więc jeżeli chcecie przetestować czy tą różową, czy tą zieloną, to naprawdę polecam. Świetne maski w dobrej cenie. Kolejny produkt i to jest moje drugie opakowanie, to jest Ziaja Jeju, białe mydło do twarzy przeciw sebum z nutą mango, kokosa i papai, do mycia klasycznego lub szczoteczką. Głębokie oczyszczanie. I to jest faktycznie produkt, który oczyszcza głęboko, oczyszcza tak troszeczkę skrzypiąco. Ta skóra wtedy jest, wiecie, taka delikatnie przesuszona, więc potrzebuje nawilżenia, ale raz na jakiś czas takie oczyszczenie dogłębne jest potrzebne. I to mydło nam to zapewnia. No jak mówię, jest taki delikatny efekt ściągnięcia, takiego skrzypienia skóry. Nie wszyscy to lubią, mi to nie przeszkadza, raz na jakiś czas jak najbardziej. Jak mówiłam, to jest moje kolejne opakowanie, bo to jest produkt bardzo tani, bardzo wydajny i naprawdę się opłaca go kupić, bo kosztuje kilka złotych, a robi dobrą robotę na skórze. Ja mam skórę normalną, więc nie potrzebuję takiego mocnego, silnego oczyszczania codziennie, To mogłoby być troszeczkę przesuszające dla mojej cery, ale dla cery tłustej i mieszanej myślę, że codzienne stosowanie byłoby ok. Więc polecam. Mam jeszcze dwa produkty, które zużyłam, jeśli chodzi o pielęgnację twarzy. Pierwszy produkt to jest miya Naturalny Peeling Enzymatyczny. Enzym z papai, drobinki ryżowe z orzecha włoskiego, olejki ze słodkich migdałów, pestki malin, moreli, ekstrakty z truskawki, malina, jeżyna, witamina E, prowitamina B pięć. Także składników jest sporo. Jest to peeling o podwójnym działaniu, bo on jest enzymatyczny, ale dodatkowo mamy takie delikatne drobinki ścierające, bardzo, bardzo lekkie, więc myślę, że dla skóry wrażliwej on się sprawdzi. U mnie sprawdził się dobrze. Jeżeli potrzebujecie silnego peelingu enzymatycznego, to nie do końca, bo on jest, jak mówiłam, delikatny. Z drugiej strony, jeżeli potrzebujecie silnego peelingu um, gruboziarnistego, to też nie do końca, bo on ma delikatne drobinki. Więc to jest taki właśnie pół na pół peeling dla skóry delikatnej, dla skóry wrażliwej, który myślę Was nie podrażni. U mnie sprawdzał się dobrze. I ostatni produkt, jeśli chodzi o pielęgnację twarzy, to jest maseczka od Sorai, spacer przed snem, glinkowa maseczka na dobranoc. Wersja dotleniająca. Ja Wam kiedyś w ulubieńcach pokazywałam wersję chyba z czerwonym winem, taką bardzo mocno wygładzającą, z czerwoną glinką. Tutaj mamy maseczkę z zieloną glinką. Ona również mi się dobrze sprawdzała, ale to jest taka typowo nawilżająca, taka nawadniająca maska. Ja złapałam te maseczki przypadkiem na jakiejś promocji w Kontigo za około chyba sześć czy siedem złotych i naprawdę są świetne, ładnie się wchłaniają, bo to są maski glinkowe, ale maski na dobranoc, czyli nakładamy je na noc. Ja nakładałam taką grubszą warstwę, po piętnastu do dwudziestu minutach zmywałam nadmiar, ale wiecie, nie zmywałam na przykład płynem micelarnym, czy nie oczyszczałam skóry pianką czy żelem, tylko zmywałam delikatnie chusteczką ten nadmiar, żeby nie odcisnął mi się na poduszce, a resztę zostawiałam i to się wchłaniało przez całą noc. Rano skóra jest naprawdę nawilżona, wygładzona, są to fajne produkty. Ostatnio ich nie widziałam, szperałam w internecie i szukałam tych masek, nie mogłam znaleźć, ale jeżeli jeszcze gdzieś tam je złapiecie, to polecam, naprawdę warto przetestować. Przechodzimy sobie dalej, znowu kolejne opakowanie i to jest produkt od Ziai Baltic Home Spa, Fit mgiełka do ciała i włosów o zapachu mango. Przede wszystkim przepiękny zapach mango, takiego prawdziwego słodkiego mango. Bardzo odświeżająca mgiełka, fajny atomizer, bo to była taka delikatna chmurka, wiecie, odświeżenia. Ja stosowałam tą mgiełkę i na ciało, żeby delikatnie odświeżyć to ciało, ale żeby nadać właśnie takiego fajnego letniego zapachu. I na skórę twarzy, i nic mnie nie szczypało, oczy mnie nie piekły, jeżeli gdzieś tam troszeczkę więcej spryskałam. I na włosy na mokro, także bardzo fajny produkt. Ogólnie ta seria jest bardzo ciekawa, więc muszę przetestować więcej kosmetyków z Baltic Home Spa właśnie od Ziai, bo te kosmetyki są mocno polecane, już słyszałam od wielu osób, że są fajne, no a jakoś mi nie po drodze, ale jak będę w jakimś centrum handlowym i będę miała sklep Ziai gdzieś tam obok, to na pewno zajrzę i kupię na sto procent tą mgiełkę.
Ale może jeszcze inne produkty z tej serii. Was wprowadziłam w błąd, bo myślałam, że to już wszystko, jeśli chodzi o denko i pielęgnację twarzy, ale miałam jeszcze na dole torby dwa produkty, dwa opakowania po produktach. No i tutaj oczywiście klasycznie Pixi Glow Tonic, nie raz, nie dwa już Wam pokazywałam, czy w denku, czy w ulubieńcach, czy jeśli chodzi o jakąś moją pielęgnację poranną, wieczorną, no naprawdę bardzo lubię ten tonik. To jest jeden z produktów, za który warto naprawdę zapłacić więcej. On jest drogi, ale ja i tak do niego wracam, bo widzę, jakie daje efekty. Daje ładne rozświetlenie skóry, wyrównanie kolorytu, delikatne złuszczenie tej skóry. Polecam, jeżeli jeszcze do tej pory nie testowaliście Glow Tonicu z Pixi, to naprawdę warto. I Fresh Juice od Bielendy i to jest żel micelarny do mycia twarzy. On ma tutaj sok z ananasa, kwas laktabionowy i micele. Jest to produkt niby rozświetlający, tego nie zauważyłam. Po prostu lekki, oczyszczający żel, troszeczkę taki chłodzący, odświeżający. Jeżeli czegoś takiego szukacie, no to za kilkanaście złotych w drogerii polecam. Mi się sprawdził ok. Dalej maseczka, którą kupiłam w Rossmannie na jakiejś promocji za chyba siedem osiem złotych, więc bardzo tanio, bo ta seria ogólnie jest droga. To jest seria L'Oreal Botanics Fresh Care, mamy tutaj krokosz i olej arganowy. I jeśli chodzi o ten produkt, ok, powiedziałabym, że jest dobry, włosy faktycznie były takie fajne, mięciutkie, puszyste, były delikatnie wygładzone, ale czy ona jest warta ceny regularnej około czterdzieści złotych? No to tutaj nie do końca. Po prostu dobra maska drogeryjna, ale w cenie dużo, dużo niższej, znam lepsze maski, no więc raczej do niej nie wrócę. W temacie L'Oreala zużyłam ostatnio na wyjeździe wakacyjnym maseczkę, to jest taka skoncentrowana maska, trochę odżywka, L'Oreal Rapid Reviver i to jest akurat wersja do włosów suchych, magiczna moc olejków. I jeśli chodzi o takie używanie raz na jakiś czas, albo właśnie używanie na wakacjach, kiedy chcecie jak najszybciej się ogarnąć, to jak najbardziej, bo to jest maska, którą nakładacie i od razu spłukujecie i te włosy faktycznie są lejące, bardzo wygładzone, wyglądają naprawdę ładnie. Ale ona jest zapychająca, zawiera silikony, nie zawiera żadnych składników tak naprawdę odżywiających włosy od środka. Więc jeżeli ona będzie gdzieś tam na promocji, to pewnie sobie kupię, żeby mieć właśnie czy na wyjazd, czy jak po prostu się bardzo spieszę, żeby szybko te włosy ogarnąć, ale na co dzień raczej bym jej nie polecała. Garnier Fructis i tutaj mamy wersję przeciwłupieżową dwa w jednym z ekstraktem zielonej herbaty i piroktonem olaminy. I to jest produkt przeciwłupieżowy, który ma dawać takie delikatne ukojenie, jeżeli na przykład macie problem z tym, że swędzi Was głowa, że macie gdzieś tam jakieś zaczerwienienia, że właśnie macie ten łupież, no i wiecie, czasem jest taki efekt dyskomfortu, to ten szampon pomaga, więc ja staram się ogólnie mieć w łazience tego typu szampony, kiedy na przykład mam raz na jakiś czas taki problem, albo kiedy mój mąż ma taki problem, żeby czymś takim się poratować. Pokazywałam Wam kiedyś w ulubieńcach szampon kawowy z Anwen, taki enzymatyczny. I moim zdaniem jest o niebo lepszy, naprawdę działa lepiej, czy na właśnie taką łuszczącą się skórę głowy, czy na zaczerwienienia. No ale wiecie, w drogerii, jeżeli chcecie coś na szybko kupić, coś przeciwłupieżowego, coś kojącego, to polecam te Fructisy, bo one są naprawdę spoko. Oczywiście Batiste, nie wiem, które to już jest moje opakowanie, tutaj mam wersję original i tutaj mam wersję taką dużą, trzysta mililitrów, którą kiedyś złapałam w Rossmannie przy kasie chyba za dziesięć albo jedenaście złotych.
I to jest wersja pięćdziesiąt procent większa niż standardowa. I powiem Wam szczerze, że żałuję, że wtedy nie wzięłam sobie kilku sztuk, bo on był w mega dobrej cenie, a dodatkowo no taka duża pojemność to naprawdę starcza na bardzo, bardzo długo. Ogólnie jeśli chodzi o Batisty, polecam serdecznie. W temacie pielęgnacji włosów kolejne opakowanie mojego ulubionego, ukochanego olejku na końcówki. I to jest olejek zabezpieczający końcówki z Only Bio z naturalną wegańską formułą, z olejem z czarnuszki, awokado i słodkimi migdałami. Świetny olejek, nie tłusty, nie kleisty, ale ładnie nawilżający, dociążający troszeczkę te końcówki. Wiadomo, że nie scalający, bo nie ma takich cudów, ale działa ładnie na moje włosy. Ja czasem lubię pół pompki nałożyć na całe włosy i wtedy widzę... Ja czasem... Ja poza tym, że używam i... Ja, po... Ja poza tym, że używam go na końcówki włosów przy każdym myciu włosów, to używam też raz na jakiś czas na całe włosy. Ja poza tym, że używam go na końcówki, to nakładam też raz na jakiś czas pół pompki na całe włosy i widzę, że on naprawdę te włosy odżywia. Fajnie się po prostu z moimi włosami wysokoporowatymi zgrywa. Więc jeżeli chcecie coś takiego na końcówki, tutaj macie w ogóle ogromną pojemność osiemdziesiąt mililitrów, to polecam, jest świetny. Do tego wszystkiego on pachnie przepięknie, bo to jest taki bardzo słodki, taki troszkę landrynkowy, tropikalny zapach. I jeśli chodzi o cenę, coś około dwudziestu pięciu złotych, no ale wiadomo, w Rossmannie na promocji można go złapać za kilkanaście. Polecam, naprawdę świetny produkt. I została mi jeszcze pielęgnacja ciała i tutaj mam trzy produkty do kąpieli. Pierwszy produkt to Avon, yy, płyn do kąpieli wersja ciastko waniliowe, coś takiego. I jeśli chodzi o zapach, on był słodki, taki właśnie troszeczkę ciasteczkowy, ale przez to, że miał wanilię mocno wyczuwalną w tych swoich nutach, no to niestety no, mi nie do końca przypadł do gustu, bo ja nie lubię wanilii w kosmetykach. To jest dla mnie troszeczkę taki mdły zapach, no nie przepadam, dlatego jeśli chodzi o ten zapach, nie do końca, ale na przykład guma balonowa, kto mnie ogląda, ten wie, że uwielbiam, więc jeżeli chcecie przetestować jakiś płyn z Avonu, to polecam właśnie gumę balonową. Drugi płyn do kąpieli to jest coś z Beautycology i tutaj mam zapach Pink Lemonade. Ja ten produkt złapałam w Rossmannie na wyprzedaży za kilka złotych. Tutaj mamy pojemność pięćset mililitrów i to jest marka brytyjska. I jak dla mnie ten produkt ok, ale szału nie zrobił, dlatego że on nie robił po prostu piany. Przez to ja nalewałam go więcej, dlatego nie był wydajny, a i tak tej piany nie było. I to troszeczkę skreśla ten kosmetyk, bo ja po prostu jak robię sobie takie domowe spa, jak kładę się w wannie, no to lubię mieć tą pianę. Tutaj tej piany do końca nie było, więc taki średniak. Ale jak już jesteśmy w temacie piany, to serdecznie mogę Wam polecić te limitowane płyny do kąpieli z Avonu. I tutaj mam akurat zapach Mango Summer Shake i mam nadzieję, że on jeszcze będzie dostępny, że jeszcze wróci, bo ten zapach był obłędny, kąpiel była naprawdę przyjemna. Tutaj wydajność jest bezbłędna, dlatego że wystarczyło pół nakrętki nalać do wanny i unosił się bardzo fajny, intensywny, słodki zapach. No i dodatkowo była ta piana, której tak bardzo poszukuję.
Także te płyny limitowane dwieście pięćdziesiąt serdecznie polecam. I ostatni produkt do pielęgnacji ciała to jest Dove Dermo Spa Beauty Sleep. I tutaj mamy takie bardzo bogate, bardzo odżywcze, gęste masło, więc musicie coś takiego lubić. To nie jest taka miękka, lekka formuła, tylko to jest faktycznie taki zbity produkt, który dopiero pod wpływem temperatury Waszych dłoni, pod wpływem tego, jak zaczynacie go rozcierać na skórze, on się delikatnie rozpuszcza i wtedy tworzy się taki fajny, przyjemny kremik. Tutaj Dove nam obiecuje, że ten produkt ma odnowić naszą skórę, zregenerować już w jedną noc. Takich cudów nie ma, ale naprawdę był mocno odżywczy, mocno nawilżający i starczył mi na bardzo, bardzo długo. Pojemność trzysta mililitrów, mega wydajność. Jeśli chodzi o cenę, coś około dwudziestu złotych. I szczerze mówiąc, ja nie przepadam za balsamami czy za pielęgnacją z Dove, ale ta seria Dermospa naprawdę przypadła mi do gustu. Miałam jeszcze kiedyś krem z tej serii, krem do rąk i on też mi się dobrze sprawdził. Był bardzo taki bogaty, natłuszczający, odżywczy. Więc jeśli chodzi o tą serię Dermospa, bardzo serdecznie polecam. Dobrnęliśmy do końca. Jeśli chodzi o denko pielęgnacyjne z ostatniego czasu, to by było wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, że miło spędziliście ze mną czas. Jeśli tak było, zostawcie mi kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco. No i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!